Zapraszam serdecznie na mszę świętą, która będzie ofiarowana w intencji wszystkich strażaków, ich rodzin, dla żywych prosząc o Boże błogosławieństwo, a dla zmarłych o radość nieba. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Serdecznie witam na mszy świętej z okazji Dnia Strażaka. Przede wszystkim serdecznie witam władze i wszystkich członków Ochotniczej Straży Pożarnej w Kościanie wraz z rodzinami. Oprócz funkcji wojskowych miał także dowodzić oddziałem gaśniczym. Legenda głosi, że jednym wiadrem wody uratował płonącą wioskę. Dlatego też za jego wstawiennictwem pragniemy zawierzyć całe dzieło służby strażackiej, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
W Polsce od dwa tysiące trzeciego roku Dzień Strażaka obchodzony jest jako święto zawodowe ustanowione przez Sejm Rzeczypospolitej Polskiej czwartego maja w dniu wspomnienia w Kościele katolickim świętego Floriana, patrona strażaków.
Pododdziały, stój! W lewo, wprost! Pododdziały, baczność!
Święty Florian urodził się około dwieście pięćdziesiątego roku w Cetii.
Pododdziały, spocznij!
Jego życie przypadło na okres prześladowań chrześcijan. W młodym wieku został powołany do armii cesarza rzymskiego Dioklecjana. W roku trzysta czwartym ujął się za prześladowanymi legionistami chrześcijańskimi, za co został skazany na karę śmierci.
Panie komendancie, dowódca uroczystości, naczelnik O S P Kościan Tymoteusz Bączyk melduje. Jednostkę O S P Kościan gotową do uroczystości z okazji Dnia Strażaka.
Czołem strażacy!
W skład pocztu flagowego wchodzą dowódca druh Krzysztof Felman, flagowy druh Grzegorz Sekuła, asystujący druh Marcin Kasztelan. Prezydium Zarządu Oddziału Wielkopolskiego Związku O S P R P Województwa Wielkopolskiego numer jeden łamane na jeden łamane na dwa tysiące siedemnaście z dnia dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa odznaczeni zostali druh Janusz Lewicki, druh Tomasz Żak. Srebrnym medalem za zasługi dla pożarnictwa odznaczony został druh Tymoteusz Bączyk.
Brązowym medalem za zasługi dla pożarnictwa odznaczeni zostali druh Michał Wieczorek, druh Bartosz Napierała, druh Krzysztof Fellman. Nadał złotą odznakę Młodzieżowa Drużyna Pożarnicza druhnie Kornelii Zalesińskiej, druhnie Aleksandrze Nowak oraz srebrną odznakę druhowi Bartoszowi Chraplakowi. Komendanta Powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Kościanie, starszego kapitana Roberta Natunewicza.
Druhy, dru, druhowie, Szanowni Państwo, drodzy strażacy, w imieniu własnym, a także Wielkopolskiego Komendanta Wojewódzkiego chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Święta Strażaków.
O zabranie głosu proszę członka zarządu Oddziału Powiatowego Związku O S P R P w Kościanie, druha Bartosza Napierałę.
Szanowni goście, druhny, druhowie, mieszkańcy Kościana. Pozwolę sobie odczytać w imieniu prezesa Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Kościanie, druha Tomasza Grzelczyka, który dzisiaj nie mógł zaszczycić nas swoją obecnością, za co przeprasza. W Międzynarodowym Dniu Strażaka w roku jubileuszu stopięćdziesięciolecia Wielkopolskiego Związku Straży Pożarnych przesyłam członkom Ochotniczych Straży Pożarnych i działaczom Związku Ochotniczych Straży Pożarnych R P oraz funkcjonariuszom i pracownikom cywilnym Państwowej Straży Pożarnej, a także weteranom służby pożarniczej wyrazy najwyższego szacunku i uznania za pełną poświęcenia służbę i działalność na rzecz dbania o bezpieczeństwo mieszkańców Wielkopolski.
Panie komendancie, dowódca uroczystości, naczelnik O S P Kościan Tymoteusz Bączyk melduje zakończenie uroczystości z okazji obchodów Dnia Strażaka.
Pododdziały, baczność! Tył, zwrot! Rozejść się!